Organizm człowieka jest podatny na wiele uzależnień. Uzależniamy się od nikotyny, narkotyków, internetu, hazardu, a także od opalania się w solariach. Jednak najpoważniejszym problemem zdrowotnym w naszym kraju jest alkoholizm, czyli uzależnienie od piwa, wina, wódki i innych substancji. Dlaczego człowiek podatny jest na uzależnienie? Jakie mechanizmy psychiczne i fizyczne związane są z alkoholizmem?
Mamy jakieś takie uwarunkowania związane z naszą genetyką, z naszą biologią, które w jednych wypadkach sprzyjają uzależnieniu, w innych wypadkach nie sprzyjają. Jakbyśmy od tej strony popatrzyli, no to różnimy się. Genetycznie różnimy się, różnimy się w jakiś sposób chemią naszych, naszego ustroju, w jakiś sposób ta chemia wpływa na inną przemianę alkoholu, w inny sposób radzi sobie z alkoholem. To są, to są rzeczy, chociażby gdybyśmy tak wzięli kobietę i mężczyznę, to też jest znacząca różnica. W jednym organizmie męskim jest więcej wody, w kobiecym organizmie, w komórkach jest więcej tłuszczu. Alkohol rozpuszcza się w wodzie, więc, więc jakby to stężenie tyle, takiej samej ilości alkoholu wprowadzonego do, do męskiego organizmu i, i żeńskiego ma inne stężenie. Te pięćdziesiąt gram alkoholu wprowadzone do męskiego ma, będzie miał inne stężenie, rozpuści się w płynach i inne będzie to stężenie w, w organizmach y, kobiecych. Tu już mamy, na, mamy różnice, też różnice wagowe najczęściej, prawda? Mężczyzna więcej waży. Więc ten stosunek alkoholu do wagi też jest inny niż yy, to mamy dwie, prawda? Dwie takie ważne różnice, chociażby od strony genetycznej. Stąd też to działanie na kobiety alkohol jest silniejsze. Znacznie szybciej oddziaływują, no z tym też znacznie mocniej, bo to stężenie tyle, takiej samej ilości jest większe, więc musi oddziaływać też, też mocniej. Zresztą zgodnie z greckim powiedzeniem, wszystko jest trucizną, decyduje dawka, prawda, tej trucizny, czyli stężenie tej trucizny w organizmie. To są, to są takie różnice. Jeden z najważniejszych czynników to jest czynnik społeczny. Ta grupa ludzi żyjących pod zaborem pruskim była trochę inaczej ustawiona do alkoholu niż tu na wschodzie.
Tam inaczej go używano, tu inaczej. Jakby poprzez, poprzez funkcjonowanie tak trochę w normach niemieckich ci ludzie zmienili też stosunek do picia. Zresztą niedaleko szukać, bo teraz kiedy wyjeżdżają nasi, prawda, pracownicy do Niemiec, to okazuje się, że bardzo szybko przestawiają się na, na picie weekendowe. Że kiedy mają weekend, w sobotę upijają się, niedzielę cierpią, prawda, a w niedzielę idą, a w poniedziałek idą do pracy. A, a tutaj było odwrotnie. Jak dostał w środę pieniądze, to do następnej środy był pijany. Aż mu skończyły się pieniądze. Ten sam tam jechał. Inne, inne warunki społeczne. Też warunki, które społeczne mogą sprzyjać lub nie. Jak już mówiliśmy o, o Włochach, gdzie, gdzie jest sporo alkoholu i go używa się właściwie na co dzień, ale tam nie ma takiej kultury, która by pozwalała na tolerancję u ludzi pijanych, na tolerowanie wszystkiego, co się wiąże z upijaniem się, z awanturnictwem, przekraczaniem pewnych norm. Owszem, alkohol służy zabawie, służy polepszaniu nastroju, ale upijanie się jest tam negatywnie odbierane. Często człowiek, który się upija, jest eliminowany z towarzystwa. U nas, jak popatrzymy, to mamy duże zezwolenie. Takie imprezy jak sobota, żeby się napić, prawda, imprezy, imieniny, chrzciny czy, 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 czy wesela, no to, to wszyscy tolerujemy, że się ktoś napił, bo wesele, bo, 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 bo facet to musi, prawda, i od czasu. To są takie, takie bardzo zezwalające normy. Następnym czy, czynnikami jest psychologia, czyli ten zasób umiejętności psychologicznych, takich pewnych, pewien obszar naszych umiejętności. W to wiążą się umiejętności intelektualne, umiejętności związane z emocjami i takie, które tworzą naszą osobowość. Jeśli osobowość jest dobrze utworzona, silna, oparta w sobie, umiejąca sobie radzić i z lękiem, niepewnością, z różnymi, w różnych sytuacjach, ze stresem, taka osobowość jest mniej narażona na, na to, że się uzależni. Nie będzie potrzebowała czegoś z zewnątrz, czegoś chemicznego, co będzie pomagało jej przetrwać, poradzić sobie z różnymi sytuacjami. Że nie omówiliśmy jeszcze jednego ważnego aspektu duchowego. Tu duchowość to nie tylko sama religia, ale to też pewne wartości, pewien, pewien kręgosłup etyczno-moralny. To jest to coś, co dostajemy także w dzieciństwie. Jeśli on jest silny, trwały, ma jasne, konkretne zasady, często chroni młodych ludzi przed tym, żeby, żeby używać alkoholu. Też, też jest często bardzo ochronny. Większość młodych ludzi, kiedy podchodzi do pierwszej komunii, Bo jest w chrześcijaństwie jest, jest sporo, prawda, no większość u nas przynajmniej w naszej kulturze. Nam przyrzeka, że nie będzie używać alkoholu do osiemnastego roku życia. I jest część młodych ludzi, którzy to traktuje poważnie i podchodzi do tego poważnie. I bez względu na to, jakie ma sytuację potem w tym dorastaniu, w tym piętnastym, szesnastym roku życia, to fakt, że, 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 że przy, przyrzekło, że podjęło takie działanie, ma dla nich ograniczony, silnie hamujący aspekt, prawda? I kiedy dopiero zaczyna alkohol używać, jak, jak kończy się ta, to przyrzeczenie, to często bardzo mocno chroni.
Pamiętajmy, że z każdym uzależnieniem możemy walczyć. Trzeba tylko wykazać się siłą woli i troską o własne zdrowie. Warto także skorzystać z pomocy specjalistów i poprosić o wsparcie najbliższych. Zachęcamy również do oglądania kolejnych odcinków realizowanych w ramach programu profilaktyki prozdrowotnej Miasta Białystok. W kolejnym programie poruszymy kwestię tego, w jaki sposób nasz wiek wpływa na proces uzależniania się od alkoholu.